Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, jestem Alan Kwieciński.
Siemano.
Piękna lokalizacja.
<laughs> Dobra, fajna, nie wybrałem. <laughs> Nie musisz dziękować.
Dobra, to teraz zapytam, czy nie boisz się tutaj być, bo ostatnio Michał Pasternak chyba wczoraj na swoim Instastory powiedział, że jak cię złapie na mieście.
<laughs> A nie ta paruwa ciągnie kichę, nie? I tyle. <laughs> Jestem, wie, wie gdzie jestem, wie gdzie przebywa. Gadać, gadać i grozić to on se może, wiesz komu. A swoim tych paciom, tym w Lizakowi, o.
Jak to?
Lizaka, bo któremu dupę liże cały czas. Lizakowi co może gadać takie rzeczy.
No ale jak to by wyglądało, jakbyście się stary przecięli gdzieś na mieście?
Nic, nie tak jak zawsze. Obetnie mnie wzrokiem i pójdzie dalej. Nic nie zrobi.
Bo już się mijaliście.
No, nieraz.
I co, nic nie było?
No przestań.
Jak to jest, że zawsze, kiedy masz y, walkę, to inny konflikt wychodzi gdzieś wyżej niż ta twoja obecna, niż ten twój obecny pojedynek?
A to nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to się dzieje, wiesz, no nie? Ja z Dominikiem nie mam jakiegoś większego, wielkiego konfliktu. To nie jest jakiś wielki konflikt, więc y, to jest naprawdę, tak naprawdę wydmuchany, kurde, konflikt.
Ja się w ogóle dziwiłem, że, że razem się będziecie bili, bo pamiętam, że, że też byliście w pewnym momencie blisko. Nie byliście jakieś mega dobrymi przyjaciółmi, ale
Nie, bardzo byliśmy, nie, byliśmy dobrymi przyjaciółmi, byliśmy bardzo blisko nawet, nie? No ale stało jak się stało, więc...
co się stało, że się stało?
No nic, no żeśmy się rozeszli, no. Już chyba każdy zna tą historię, tak więc... E...
To na szybko jeszcze, bo nie wszyscy oczywiście wiedzą, to nie każdy.
No nic, no żeśmy się poprztykali gdzieś tam przed walką z Denisem. E, wyprosiłem sali, bo myślę, że melanżowałem, a nie, mal, nie, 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 nie melanżowałem. Zrobiłem mu badania. Nie wystarczyło mu to, no to nie będę dalej, kurwa, wiesz, udowadniał, że nie, nie balowałem.
Dobra, to teraz jak się czujesz z tym, że no bijesz się nie dość, że ze swoim byłym przyjacielem, to jeszcze z byłym trenerem?
No nic, to trzeba podjąć tę rękawicę, trzeba, kurde, z, z, po prostu, no... Wyszła ta walka, nie chciałem tej walki, no ale no cóż, no. Robimy to i zapominamy o po prostu o sobie i tyle.
No bo Dominik powiedział w wywiadzie, że no jakbyś nie chciał tej walki, to byś jej po prostu mógł nie przyjąć. Jakby tak bardzo ci zależało na tym, żeby się nie bić z byłym przyjacielem.
No ale, ale jak, no kurwa, to on chciał tej, on chciał, on chciał tej walki, ja tej, ja tej walki nie chciałem. Eee, a oni kurwa, no, da, o, tam, tam ta strona, dawaj zróbmy tą walkę, zróbmy tą walkę. Mówię, no to chuj, no to jak chcecie tak tej, tej walki, powiedzą, że, się, że, że to będzie fajne, chociaż ja z tego ja to nie widzę nic fajnego, no to kurwa, no to, to zrobimy po prostu, nie? I tyle. No.
No to kto ma rację? To w końcu ty chciałeś tę walkę?
Ja nie chciałem tej walki, ja ci powiedziałem, ja nie chciałem tej walki.
No bo...
Ja powiedziałem od razu do, do, do Filipa, że ja nie, że ja nie chcę tej walki, ale kurwa, potem kolejny telefon, kolejny, zróbcie to, zróbcie to.
Czyli to ze strony Dominika bardziej nalegała na tę walkę?
Tak, tak.
No to jak to jest, że on chciał się bić z tobą, no kiedy łączyła was ta przyjaźń?
Nie, to już nie łączyła nas tam przy...
Ale wcześniej, no łączyła was przyjaźń, no czemu chciał się bić?
No ale no, no, no widzisz, no to kurwa jego się pytaj, nie? Chujowo, no ale cóż, no wczoraj żeśmy, wczoraj żeśmy się sobie spojrzeli jeszcze w oczy.
Tak naprawdę dogłębnie sobie spojrzymy w oczy dwudziestego chyba maja, a czy dwudziestego września na, na face, nie, na face to face.
Na konfie.
Konferencja jest, konferencja jest dwudziestego piątego.
A, na face to face jeszcze to.
Eee, my mamy, my mamy właśnie chyba face to face dwudziestego, tak więc tam sobie pewnie pogadamy, tak szczerze.
Ale pogadacie, czy będzie ostrzej, myślisz?
Się okaże, no wiesz, że to wszystko, ja nie powiem, kurwa, że będę dymił albo coś, to wychodzi samo z siebie. Jeżeli ktoś, kurde, wiesz, znasz mnie, jeżeli ktoś, kurde, do mnie burzy albo coś, no to ja tak samo, kurde, nie będę, kurwa, ee, stał i, kurde, wiesz, udawał, że deszcz pada, jeżeli ktoś pluje, tak?
A zaskoczyła cię w ogóle ta propozycja walki właśnie z Dominikiem?
Bardzo, bardzo, ja kurwa mówię, mówię, chyba was pojebało, mówię, nie? Jak wy chcecie tą walkę zrobić? Kurwa, was pojebało chyba, nie? Ze, ze względu na to, na, na to, co nas kiedyś łączyło. No ale już chuj, no kurwa, stało się, to się stało, się napierdalamy i tyle, no.
No jak się dowiedziałeś, bo...
Żeby nie było tak, że kurwa zaraz będę gadać, że jeszcze kurwa, że, że ja znowu płaczę czy coś. Było mi przykro po prostu i tyle, no. Eee, przełknąłem to, przełknąłem to, doszło to już do siebie, że jednak się bijemy, no i, i chuj, no, no, no tyle, no.
No dobra, ale jak przyszła ta informacja, że jednak... Do...
A ten, ten niech nie pierdoli, kurwa, że, że e, ten pasternakowa szmata, że, że kurwa gada, że, e, że ja, mm, że on się bił z kolegami i tak dalej. Jak jest parówą i kurwa nie ma zasad, to się bije kurwa z kolegami za, za, za pieniądze, kurwa, i, i jest sprzedajną kurwą zwykłą, nie?
No bo teraz Pasternak gęsto się o tobie wypowiada, no w sumie ty o, ty o nim też gdzieś tam cały czas to...
Niech spierdala szmaciarz jebany, bo już mnie wkurwia naprawdę, nie? Naprawdę, sorry, tak, że tak gadaj takie słowa, ale to już nie ma na, na niego, nie ma innego słowa nawet, kurwa.
Co ty też mówił, znaczy powtarza to cały czas, że, że na spokojnie możecie jako przecierę wziąć.
No. No, przecierę to kurwa, przeci, przecierą to kurwa on jest, no.
Widziałeś te nagranie ostatnio, jak Hubert rozmawiał z nim i powiedział o, o tobie, no cały czas mówi o tobie, Kwiecińska.
Tak, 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 tak. No to, to jest pasternakowa szmata i tyle, no.
Dobra, jeśli chodzi jeszcze o Dominika, no to jak dostałeś informację o tym, że macie się bić, to był jakiś telefon do Dominika, o co chodzi, czy w ogóle?
Nie, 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 nie kontaktujemy się, nic nie dzwonimy do siebie. Kiedyś żeśmy na telefonie cały czas byli ze sobą, gadaliśmy dużo, kurwa, o głupotach żeśmy gadali, o wszystkim żeśmy gadali. Robiliśmy wszystko, gadaliśmy o wszystkim. Fajnie, taki kurwa, jak mówię, tak, tacy kurwa, no bliski, blis, bliscy przyjaciele, nie?
No dobra, ale ostatnio Domi- Dominik też wypowiedział się mocno o tobie, że płaczesz, że robisz to teraz pod publiczkę wszystko, że ten wywiad emocjonalny, który, który udzieliłeś, że to jest wszystko.
Kurwa, jestem tak zmęczony, że szok, nie da. <laughs> Masakra. No nie, ja nie jestem, ja nie robię nic pod publikę, absolutnie, ja nic nie robię pod publikę nigdy. Byłem, byłem przeciwnikiem właśnie tego, żeby coś robić pod publikę, ja nie jestem kurwa farmazon, czy ktoś inny kurwa, czy, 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 czy Natan, że, że coś robię pod publikę. Nie, ja jestem po prostu prawi, prawdziwym, prawdziwym człowiekiem, ci co mnie znają, to wiedzą po prostu, że jak, jaki ja jestem.
To nie było ci przykro, że
Nie robię, nie robię, nie, nie robię nigdy nic pod publikę, nie potrzebuję tego w ogóle, żeby cokolwiek kurwa robić, nie jestem żadnym aktorem ani nic.
to nie było ci przykro, że Dominik tak, tak to skomentował?
Ja nawet, ja nawet ten, ja nawet tego nie oglądałem tego wywiadu, wiesz.
No powiedział, że, że pod publiczkę to robisz, że ten płacz i to wszystko.
No, no to nie, nie, no ja no raczej kurwa takie, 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 no ja po prostu mam jakieś uczucia, tak, może, może nie zawsze, kurde, wiesz, nie, nie zawsze tak, kurczę, odbija się od, ode mnie wszystko, jak to się mówi, e, ale każdy ma jakieś tam uczucia i tak dalej, więc po prostu, no, po prostu przykro mi się zrobiło i tyle, nie.
Gdzieś tam ostatnio na konferencjach i tak dalej, w tych face to face'ach wychodzi dużo prywaty, tak jak na przykład teraz Arek Tańcula z Amadeuszem, te materiały, które wyciekły.
Ja już powiedziałem, to te, ten materiał, który gdzie to kurwa jest chuj w dupę jest takiemu, takiego, dla takiego zachowania, bo co kogo to interesuje, co kogo to interesuje, jeżeli, jeżeli e, coś tam sobie kurwa w domu, żyją sobie w trójkącie, nie żyją sobie w, w pięciokącie albo i nawet w oktagonie, kurwa. Więc, więc no naprawdę, kurwa, no kogo, chuj to kogoś interesuje, kurwa. Wjeżdżać z butami w czyjeś życie.
Bo chciałem nawiązać do tego, że ty będąc w bliskich relacjach z Dominikiem, no też na pewno macie jakieś wiele historii, a powiedziałeś, że masz jakieś asy w rękawie. To czego się możemy spodziewać?
<laughs> No nie będę, kurwa, wiesz, nie będę teraz się gadał, no zobaczymy, nie? Jak daleko to, jak daleko jest w stanie Dominik sięgnąć? Podziała.
No dobra, a w twoim kierunku też jest w stanie sięgnąć głęboko? No bo...
Nie, on na mnie nic nie ma, co, co on może mieć na mnie, takiego na mnie.
No tak, to jest, że ty masz, a on nie ma, skoro byliście blisko.
No bo ja jestem, norm, ja jestem, wiesz, ja się na nikogo nie kreuję, na jakieś tam, wiesz, no nie, ja się, no, no po prostu, no nie będę teraz gadał, no.
A na kogo się, a na kogo się Dominik kreuje?
No nic, no nie będę gadał, kurwa.
<laughs> Już, już zacząłeś.
No nie będę gadał, no. Nie będę gadał, po prostu.
No ale coś tam, ale coś tam Dominik ma za uszami, tak?
No każdy ma, kurwa, za uszami, tak, każdy.
A ty masz? No powiedziałeś, że, a powiedziałeś, że ty że nie.
No każdy ma za uszami, ale tak, ale ja, ja jestem takim, kurwa, człowiekiem, że, że, że wiesz, że mi to bardziej jest, bardziej pasuje do, do mojej osoby niż do jego, nie?
Czyli on bardziej kreuje się na świętego niż jest, tak? Twoim zdaniem?
No wyjąłeś, sam odpowiedziałeś na pytanie.
No dobra, ale możemy...
Nie ciągnij mnie za język, bo nie będę teraz odpowiadał.
Nie, chodzi mi, chodzi, nie, chodzi, nie, nie chcę, żebyś powiedział konkretów, chodzi mi o...
O Boże.
No wiedziałem, że <laughs> wiedziałem, wiedziałem w końcu.
Widzisz to? O Boże.
Ja tylko czekałem, aż zauważysz. Tylko, tylko czekałem, <laughs> tylko czekałem.
<laughs> O Boże. Ka, podejdę po zdjęcie, pierwszy raz podejdę ja do kobiety po zdjęcie.
Dobrze, że nie ma operatora i nie może zmienić kamery.
O Boże, kochany, ale przepraszam na chwilę. <laughs> Nie, no żartuję.
Dobrze, do, dobrze, że nie ma operatora, że nie może pokazać.
O Boże, <laughs> no Jezu.
Ja myślę, że Dominik jednak coś może wyciągnąć na ciebie. <laughs> Ja, śmieję, ja się śmieję.
No ale mi to nawet, kurwa, wiesz, ja lubię imprezować i imprezuję, więc...
Ja się śmieję, chodź tylko tu, żebyś mi, mi z kadru nie uciekł.
O Boże, <laughs> kurwa, nie można z ruchu odpędzić. Już teraz wiem, kurwa, gdzie teraz robią zdjęcie te
No musisz tu częściej wywiadów udzielać, co?
instagramowe gwiazdy, ty też. <laughs> Ej, ale jest kurwa kosa, nie?
To pójdziesz potem po ten, po...
O Boże.
Pójdziesz potem po zdjęcie.
<laughs> Idę.
Jeszcze, jeszcze wracając do Dominika. Czy jakby zaszło to jakoś mega daleko?
Ej, zrobisz mi zdjęcie? Bez kitu, zrobisz mi zdjęcie?
Zrobię ci, no. Jak skończę.
<laughs> Dobrze, zróbmy, wróćmy do wywiadu, bo się roz, rozmarzyłem się przez chwilę.
No właśnie widzę. Już się rozbudziłeś, nie jesteś zmęczony już.
<laughs> Rozma rozmarzyłem, roz, rozmarzyłem się.
Już już snu nie, kawę nie, kawę nie potrzebujesz, kofeiny. Powiedz mi, czy jak...
No kurwa, no to jest kurwa kofeina i kurwa wszystko razem tam jest, nie?
Powiedz mi,
Taka dawka adrenaliny, że...
nie chcę wchodzić w szczegóły, ale czy jakby doszło między wami do jakichś takich mocnych, yy, mocnego konfliktu, to jesteście w stanie wyciągnąć takie rzeczy, jak na przykład Amadeusz na Arka, takie, taką mega prywatę, która by, no, no nie by...
Mhm. Nie, nie sądzę, żebym się zniżył do takiego poziomu.
Tak?
Nie, nie sądzę, żebym się...
Czyli na spokojnie, możemy, widzowie mogą być spokojni, tak?
Nie, nie zniżę się do takiego poziomu. Tak. Nie zniżę się do takiego poziomu.
Dobra, a jakbyś ty miał przewidywać, to będzie między wami na konferencjach spokój, czy jednak pójdzie ta iskra?
Nie wiem, no nie wiem, nie wiem, do, nie wiem do jakiego...
Bo Dominik też jest taki, że Dominik też jest wybuchowy.
Każdy jest wybuchowy, no jesteśmy, kurde, wiesz, mm, takie mamy charaktery. Siemano. Takie mamy charaktery, więc wiesz, no kurwa, jesteśmy wybuchowi i tyle, no co ja ci będę gadał, no.
To jeszcze chciałem cię,
Tylko zobaczymy, jak daleko, kurde, jest w stanie sięgnąć po to, nie?
to jeszcze chciałem cię zapytać o umiejętności, no bo Dominik jest, jeśli chodzi o osiągnięcia w K jeden, no to no nie ma porównania, nie?
No jest, no ale ja dlatego mówię, dlatego się bijemy M M A. Ja, gdyby to było w K jeden, to było pewnie, pewnie mecz do jednej bramki. Tu jest M M A, więc ja mam większe pole do popisu. Patrz, kolejna, ty. No to, to nie, to, to jest lepsze, o Jezu. Gdzie ona poszła? Gdzie ona? Gdzie ona?
Ty rozkojarzony za bardzo.
<laughs>
Ty rozkojarzony. Jak ty, jak ty chcesz walczyć, jak taki rozkojarzony jesteś? Na trybunach też jest wiele pięknych kobiet i, i cię nie, nie, te, nie rozpraszają.
Nie, nie, jest. Nie, no wiem, ale... Ale widziałeś te cudo, to zostało? <laughs>
<laughs>
Dobra. <laughs>
Powiedz, jeszcze, jeszcze kwestia, kwestia tych umiejętności. No to ty też nie jesteś w M M A, jeśli chodzi o parterowe kwestie, kocikiem, nie? No bo też jesteś głównie, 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 głównie jesteś stójkowiczem.
Nie, ja nie jestem wirtuozem, absolutnie, ale sądzę, że sądzę, że dużo, wie, dużo lepiej ogarniam niż...
Na pewno dużo więcej walk stoczyłeś w M M A niż...
Yy, dużo, le, dużo lepiej sądzę ogarniam yy, parter i zapasy, yy, gdzie bardzo mocno teraz kładę na, na to nacisk, więc yy, dużo lepiej sądzę, że ogarniam. Czekaj, bo chyba mój samochód, czekaj chwilę.
Dobra, walka... Cały czas rozproszenie jakieś.
Dawaj, muszę się kończyć, bo muszę, ten, muszę samochód postawić.
Dobra, już, już kończymy. Jeszcze kwestia, kwestia Kasjusza, walki jego z Dominikiem Zadorą. No Dominik go pięknie znokautował. Jak to oceniasz właśnie tę walkę?
No ale no, wiesz, no to, to było do przewidzenia, to jeszcze były małe rękawice, więc wiesz.
No ale Kasjusz jednak był niepokonany z wieloma zawodnikami.
No ale to w boksie, wiesz, na duże rękawice można amortyzować sobie ciosy i tak dalej.
Znaczy niepokonany, no prawie nie.
Więc, yy, no cóż, no.
Dobra, to jeszcze słowo do Michała Pasternaka, czy będzie walka z nim w przyszłości? No bo to chyba jest nieuniknione. Ten konflikt jest już taki duży.
To, no, to, to, to widzisz, no duży jest, duży jest ten konflikt, to jest pewnie nieuniknione, więc cóż.
Sprzeczka między tobą a Michałem Pasternakiem była na konferencji, czy jak to nazwać, na, na programie Cloud, na programie, oj Boże, Muwa.
No, no nie, no, no, na, na mówię, no, <laughs> na, na mówię. Tak, yy, on chciał mnie zaszachować jakimiś tam słowami i tak dalej. Może mu się delikatnie to udało, to tylko dlatego, że musiałem się trzymać, yy, trzymać język, jak to się mówi, za zębami, nie mogłem się tutaj...
Tu nie musisz.
To dlatego, to, dlatego tak się odpaliłem, nie mogę, nie można było tam słowa, rzucać słów niecenzuralnych. Yy, tak więc yy, musiałem, wiesz, mamy patronat Canal Plus i też jakieś tam chcę, jakieś tam inne współprace nawiązywać, też musiałem jakoś tu mówić, stonować się i troszkę, i troszkę być opanowanym. Tutaj jednak nie muszę, u was mogę się na niego odpalić, tak więc to, więc to robię, nie? No nie, nie lubię tej szmaty po prostu i tyle, no. A jeżeli chodzi o Muwa, moi drodzy, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na... Jeszcze mało osób o tym wie, ale jest festiwal Black Sugar w tym samym miejscu to jest Move, siódmego, moi drodzy, października, obok w, w małej arenie. Festiwal hardstyle'owy, tak więc zaraz po mówię, przenosimy się na małą halę na Black Sugar.
Od razu na balet.
No tak, no, a czemu nie? <laughs> Dzięki bardzo.
<laughs> Dzięki.
Do zobaczenia.
Najlepsze antyfakty w internecie.